Bonjour tout le monde, dzień dobry, zapraszam Was na kolejny niedzielny spacer po Paryżu. W dzisiejszym odcinku również zwiedzimy wspólnie 17. dzielnicę Paryża. Startujemy z tego samego miejsca co ostatnio, ale nie bójcie się, nie będzie to powtórka z rozrywki. Ruszamy w całkiem inną stronę, w innym kierunku. Na początku wydawało mi się, że jednak nie jest to dobry pomysł, bo te wielkie blokowiska i ten most przy pogodzie tamtego dnia, która była naprawdę nieciekawa, no nie napawały mnie zbyt wielkim optymizmem, ale na całe szczęście nie rozmyśliłam się. W dalszym ciągu szłam w tamtym kierunku, no i później było już całkiem nieźle. I na początek mamy Teatr Odeon, ale nie jest to ten wielki Odeon, którego wszyscy znają. Tamten znajduje się w szóstej dzielnicy, a ten jest powiedzmy taki zapasowy. Początkowo znajdowały się tutaj magazyny dekoracji pochodzące z Opéra de Paris i zresztą chyba dalej te dekoracje są tutaj przechowywane, sądząc po tych ciężarówkach, które znajdują się na parkingu. Sala ta była salą zapasową od 2003 roku, kiedy to przeniesiono tutaj spektakle z tego wielkiego Odeonu na czas jego remontu, a w 2005 roku podjęto decyzję, że spektakle będą już tutaj wystawiane na stałe. Sala ta może pomieścić około 500 osób. I tutaj krajobrazy prezentują się już znacznie ciekawiej. Znajdujemy się obok stacji metra Porte de Clichy. Tego dnia była niedziela, niedziela rano, więc nie było tutaj prawie nikogo, ale w tygodniu, szczególnie w godzinach szczytu, jest tutaj pełno ludzi. Swoją drogą, jeżeli jesteście w Paryżu i podróżujecie z małymi dziećmi, no to raczej odradzam Wam podróże metrem, bo moim zdaniem metro absolutnie nie jest dostosowane ani do wózków, ani dla osób niepełnosprawnych, bo jest tutaj ogromna ilość schodów, a wind nie ma praktycznie wcale. Powiem Wam szczerze, że te tereny tutaj bardzo średnio mi się podobają, ale jestem dobrej myśli, bo 17. dzielnica wcale nie jest najgorsza, a są zdania, że jest to dzielnica bardzo miła do życia.
Przechodzimy właśnie obok kampusu szkolnego. Mieści się tutaj gimnazjum, collège i liceum Honoré Balzac. Są to szkoły z sekcjami międzynarodowymi, do których przyjmowani są uczniowie, którzy biegle mówią w języku arabskim, angielskim, niemieckim, hiszpańskim, włoskim czy portugalskim. Z tego, co mi wiadomo, jeżeli chodzi o liceum, to jest to największe liceum w całym Paryżu. Jeżeli chodzi o poziom tych szkół, to wcale nie jest najgorszy, bo w skali kraju na ponad 2000 szkół te placówki znajdują się chyba na 113 pozycji, także uważam, że jest to całkiem niezłe miejsce. I może tutaj taka mała dygresja, powiem Wam, że odkąd mam dziecko, to bardzo cenię sobie w Paryżu te szerokie bulwary, szerokie chodniki, no może z wyjątkiem dzielnicy Montmartre, bo po tych bulwarach naprawdę można sobie spokojnie spacerować z wózkiem lub bez i nie trzeba się przeciskać, nawet kiedy jest na ulicach tłum ludzi. I tutaj pozwoliłam sobie na ujęcie bardzo wąskiego budynku. Wiem, że nie jest to najwęższy budynek w Paryżu, aczkolwiek bardzo ciekawi mnie, jak te mieszkania tutaj wyglądają w środku. Jeżeli ktoś z Was wie, to dajcie znać. I tutaj mamy znowu tramwaj numer 3, który pojawia się chyba w każdym niedzielnym spacerze po Paryżu. I tutaj znowu mamy trochę nieciekawych widoków. Powiem Wam szczerze, że zastanawiałam się, czy Wam takie ujęcia pokazywać, ale ostatecznie stwierdziłam, że chyba warto takie ujęcia pokazać, bo niektórzy ludzie niestety postrzegają Paryż jako miasto idealne, postrzegają je przez pryzmat tych pięknych dzielnic, turystycznych dzielnic, a zapominają, że jest to również miasto, które posiada swoje wady. Wiem, że są ludzie, którzy naoglądają się pięknych zdjęć na pocztówkach, naoglądają się pięknych filmów na YouTubie, a później przyjeżdżając do Paryża zderzają się z codziennością, zderzają się z rzeczywistością, no i przeżywają mały szok. Absolutnie nie jest moim celem odwieść Was od pomysłu przyjazdu do Paryża.
Ale wydaje mi się, że tego typu ujęcia po prostu ustrzegą Was przed syndromem paryskim. Pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, czy ja boję się chodzić po takich dzielnicach, które za fajnie nie wyglądają, które wydają się dosyć podejrzane, ale moja odpowiedź brzmi nie. Ja uważam, że w większości dzielnic naprawdę można spacerować w dzień bez żadnego problemu. Generalnie jest jedno miejsce, którego ja w Paryżu unikam. Odwiedziłam je raz przy okazji kręcenia zwiastunu kanału. Kiedyś Wam o tym opowiem, ale powiem Wam tylko, że na pewno nie jest to Barbès, przed którym wszyscy ostrzegają. Swoją drogą ja jestem zdania, że bardziej narażeni na niebezpieczeństwo jesteśmy spacerując po bogatych dzielnicach, po dzielnicach turystycznych, aniżeli po dzielnicach, które zbyt dobrą renomą się nie cieszą. I tutaj mamy dosyć ciekawy mural przedstawiający znane osobistości takie jak Coluche, Omar Sy, Michael Jackson czy Rihanna. Powiem Wam szczerze, że widuję te murale dosyć często w całym mieście, ale nigdy nie zadałam sobie pytania, czy po prostu ktoś je sobie namalował w celach dekoracyjnych, czy to z okazji jakiegoś konkursu, czy jeszcze miało to jakiś inny cel. I przechodzimy właśnie obok jednego z obiektów sportowych, które w weekendy pełne są dzieci, pełne są ludzi grających w amatorskich klubach. Powiem Wam, że ja mam wrażenie, że tych terenów jest tutaj w Paryżu całkiem sporo i najczęściej umieszczane są one przy granicy miasta. Jak to Paryżanie mówią, aux portes de Paris, czyli w bramach Paryża. Startowaliśmy ze stadionu, który znajdował się przy Porte d'Asnières. Następnie przeszliśmy przez Porte de Clichy, a teraz znajdujemy się przy stadionie, który znajduje się na Porte de Saint-Ouen. Stadion ten graniczy z miastem Saint-Ouen, gdzie zresztą znajduje się bardzo znany Prix d'Arc, który mam nadzieję kiedyś uda mi się Wam pokazać. I tutaj mamy moim zdaniem dosyć industrialne klimaty, szczególnie ten wielki wieżowiec. On nazywa się szumnie La Tour Bois-le-Prêtre. Jest to wieżowiec wybudowany tutaj w latach 60. Jest to budynek mieszkalny, mieszczą się tutaj mieszkania socjalne i jako ciekawostkę powiem Wam, że budynek ten został całkowicie odrestaurowany w latach 2009-2011.
Remont ten był bardzo szumnie opisywany w mediach. Dlaczego? Początkowo chciano ten budynek wyburzyć, bo był on przestarzały zarówno pod względem technicznym, jak i wizualnym. Jednak dosyć problematyczne okazało się przesiedlenie osób z ponad 100 apartamentów, więc ostatecznie podjęto decyzję o jego renowacji, o jego remoncie, która kosztowała no naprawdę dosyć sporo, bo prawie 12 milionów euro. Znajdujemy się obecnie w dzielnicy Batignolles. W tej dzielnicy znajduje się pewne miejsce, które chciałam zobaczyć. Podobno jest ono tutaj zaraz obok, więc idziemy sprawdzić. I słuchajcie, tutaj mamy dosyć dziwne obiekty architektoniczne. Wpadłam na nie zupełnie przypadkowo. No i te obiekty okazują się nie być niczym specjalnym, bo są to zwykłe budynki mieszkalne. W dodatku są to mieszkania socjalne miasta Paryża. Dajcie koniecznie znać, co o nich myślicie, bo ja powiem szczerze, wydają mi się one dosyć dziwne i ja jednak jestem fanką zwykłych, klasycznych rozwiązań, jeżeli chodzi o budynki. Ale powiem Wam, że mieszkanie tutaj musi być dosyć ciekawe, bo nie dość, że ludzie mieszkają w dosyć no, nietuzinkowych budynkach, to jeszcze z okien mają widok na cmentarz. Bo tak, ja chciałam zobaczyć właśnie cmentarz Batignolles, który znajduje się zaraz obok. Cmentarz Batignolles jest to zwykły paryski cmentarz miejski. Podejrzewam, że nie jest on znany turystom, tak jak cmentarz Montmartre, cmentarz Père Lachaise czy chociażby cmentarz Montparnasse. Jest on jednak dosyć spory, bo liczy 11 hektarów i mieści się tutaj około 15 tysięcy grobów. To, co może tutaj zadziwiać, to ogromna ilość grobów rosyjskich. Ja też spotkałam tutaj kilka grobów polskich. Spoczywa też tutaj kilka znanych osobistości francuskich, jak na przykład poeta Paul Verlaine, czy Stasia Napierkowska, tancerka i aktorka starego pokolenia pochodzenia polskiego. I powiem Wam, że ja ten odcinek nagrywałam jakoś tydzień przed Wszystkimi Świętymi, I jak możecie zobaczyć, na cmentarzu praktycznie nic się nie dzieje. Francuzi pod tym względem mają całkiem inne podejście do tego święta niż Polacy. Tak jak na cmentarzu Père Lachaise czy Montmartre, mieści się też tutaj ogród wspomnień, gdzie na trawniku można rozsypać prochy zmarłej osoby. Powiem Wam, że zaintrygowały mnie tutaj te kamienne kafelki na trawniku. Okazało się, że są to miejsca na urny i jest to kolumbarium na świeżym powietrzu. Jeśli pamiętacie mój film o cmentarzu Père Lachaise, to wiecie, że tam znajduje się dosyć spory budynek właśnie z miejscami na urny. Powiem Wam, że tutaj wygrała moja ciekawość i poszłam zobaczyć, jak to wygląda. I wydaje mi się, że jest to dosyć świeża tutaj rzecz, bo daty na tych tabliczkach były dosyć świeże. No i tych tabliczek, na których jeszcze nie było nic, było dosyć sporo. I tutaj jeszcze taka ciekawostka, pewnie wielu z Was to wie, że paryskie parki bardzo często są przez Paryżan traktowane jako dodatkowe przestrzenie zielone, stąd dlatego jest tutaj tak wiele ławeczek, na których można sobie przysiąść i odpocząć. I powiem Wam, że już chyba zawsze do końca życia szokować będzie mnie to, że po paryskich cmentarzach można się przemieszczać samochodem. Powiem Wam, już kończąc temat cmentarza Batignolles, że zszokowała mnie tutaj pewna rzecz. A mianowicie cmentarz Batignolles jest w dalszym ciągu cmentarzem czynnym. Odbywają się tutaj pogrzeby. A ja wchodząc na jego teren miałam wrażenie, że wchodzę na teren jakiegoś opuszczonego, zaniedbanego cmentarza. Powitały mnie opuszczone, zaniedbane pozostałości chyba po sklepiku kamieniarskim albo jakiejś kwiaciarni. Do tego zapach, który się unosił, był okropny. Był to, słuchajcie, zapach moczu. No i powiem Wam, że nie tego spodziewałam się po cmentarzu Batignolles, po cmentarzu w dalszym ciągu czynnym. Ale sam cmentarz, jak mogliście zobaczyć, jest bardzo dobrze utrzymany.
I dalej ruszamy w miasto. Znajdujemy się aktualnie na Avenue de Clichy, która jest chyba najbardziej żywą, najbardziej ruchliwą aleją w okolicy. Swoją drogą gdzieś tutaj niedaleko znajduje się szkoła polska i sklep polski, więc wydaje mi się, że jeżeli jeszcze kiedyś będziemy w okolicy, to na pewno te dwa obiekty zwiedzimy. Jest to aleja dosyć wymieszana kulturowo, aczkolwiek społeczność arabska jest tutaj bardzo liczna, stąd też dlatego tutaj tak wiele arabskich banków, arabskich sklepików czy arabskich agencji turystycznych. Udało mi się też odwiedzić tutejszego McDonalda. <laughs> Jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że kawka cappuccino z Maka zawsze musi być. I wydaje mi się, że już chyba we wszystkich paryskich McDonaldach zostały wprowadzone plastikowe naczynia do jedzenia na miejscu. Dajcie znać, jak to wygląda w Polsce, bo szczerze mówiąc nie wiem. Wracając, zahaczyłyśmy jeszcze o dosyć świeży park, park Martina Luthera Kinga. Park ten powstawał w latach 2007-2017, czyli jest stosunkowo nowy i myślę, że warto tutaj przyjść chociażby dla widoków. Za parkiem rozciąga się dosyć nowe osiedle, które wygląda dosyć okazale. No i tutaj na koniec jeszcze naszło mnie takie stwierdzenie, jak bardzo Paryż potrafi być różny, zróżnicowany.
nawet na terenie jednej dzielnicy. No i można powiedzieć, że współczesny Paryż to nie tylko piękne osmańskie kamienice, no ale też zwykłe bloki mieszkalne i luksusowe apartamentowce, których powstaje coraz więcej. Łączę się już z Wami po drugiej stronie kamery. Na dzisiaj, jeżeli chodzi o spacery po Paryżu, będzie to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy spacer Wam się podobał. To nie jest ostatni raz, kiedy po 17 dzielnicy Paryża spacerujemy. Jeżeli chodzi głównie o niedzielne spacery po Paryżu, to właśnie to jest taka moja baza startowa, powiedzmy, bo właśnie w 17 dzielnicy Paryża znajduje się macierzysty klub mojego męża. Najwięcej meczy gra on właśnie tam. Dlatego więc większość spacerów w niedzielę odbywa się właśnie po 17 dzielnicy. Wydaje mi się jednak, że niedzielnych spacerów po Paryżu, po innych dzielnicach będzie też całkiem sporo, także nie macie się czego obawiać. Na pewno Wam się Paryż nie znudzi. Jeżeli w najbliższym czasie znów znajdziemy się w 17 dzielnicy, jeszcze Wam jej całej nie pokazałam. Te dwa spacery to był zaledwie maleńki ułamek tego, co w tej dzielnicy się znajduje. Ale w każdym razie na następnym spacerze po prostu zrobię sobie listę rzeczy, które chciałabym Wam pokazać, które się gdzieś tam niedaleko znajdują. Na przykład właśnie szkoła polska, polski sklep czy pchli targ. W każdym razie w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Proszę Was tradycyjnie już o łapki w górę bądź w dół, o subskrybowanie kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z Paryża. À bientôt!